Dzisiaj nagrywam z terrorystką grę Brookhaven.
No, on tu jest, swój odcinek, ale nie, to gdzie jest jestem nastolatką.
Idę z terrorystką. Ona woli jeździć jeepami, to niech jedzie tym <laughs> jeepem.
O, on woli jeździć jakimś autem, o dobra.
Ale ja dobra, ja, ja jadę swoim crasherem takim.
On crasherami woli jeździć.
Nie takim, nie wiecie, ufoludem czy kim. Ja jadę czołgiem, no no, halo, halo.
Oh my god, on jedzie czołgiem, on mi zgniecie zaraz.
Ja tu czołgiem jeżdżę, patrzy.
I robal ze mnie zostanie.
Mm. Dobra, robimy napad na, na, na policję.
To nie fair, dobra, niedługo jedziemy. Jakiś dzień. Mhm, dobra.
Idziemy najpierw, o, dzień dobry pani, dzień dobry, dzień dobry.
I lecimy. Mój znajomy to jest, ale dobra, czeka dziecko.
Tutaj ja ogłaszam, że dzisiaj to ja jestem terrorystą.
Inaczej.
Widzicie na mej... Y, waramię na ręce, nie.
Widzieliście, co tam nosi zaraz budowa.
Jestem hak trefkus, dobra.
Jestem nastolateczką.
Dobra, hak trefkus.
Bardzo dziękuję, nastolatką.
Piszę, że hak trefkusek, ale ja wolę mówić hak trefkus.
A jak chcecie mnie oglądać, jestem Mała Kupińska.
Dobra, siema mordy, tutaj dzisiaj robimy napad, bierzemy bronię.
Na razie zwycięstwam, bo nie miałam innego takiego imienia, którego bym wymyśliła.
Pyk, pyk.
No to tak się nastawiam. Dobra.
Siema, co ty tutaj kobieto odwalasz? No widzę, że coś tu miłe, że ci życie niemiłe, wiesz?
O, dziecko ogląda, no fajnie. Fajnie dziecko. O, to
To proszę. Halo, kto chce jeszcze przywalić komu? No dzień dobry. Siema mordo.
Bartek!
Proszę, pyk. Pyk. Dawaj. Pyk, pyk, pyk.
No siemanko, dzisiaj jestem nastolatką Brookhaven.
Nara, giniesz. Kolejny gościu, wynucha, uciekamy. Strzelamy, bierzemy broń.
Bartek, nie drzyj się tak!
Ci, bierzemy broń.
Bartek! Bartek!
Bierzemy broń.
Bartek!
Nie bierzemy broń. Damy radę, pokonamy zło. Choć my jesteśmy tym złem. A dla mnie oni są złem.
Miu, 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 mamy łóżeczko dla dzidziusia.
Pyk.
Jest mamy
Co ty walisz we mnie tym gumolitem czy gumgole? Coś to gówno, co to? Nie wal we mnie tym. Idź stąd.
O, już dzień, uda.
Psik. Psik, a psik, a psik. Będę strzelał z fotela, bo idź stąd z tą piłką. Ja nie chcę tej piłki.
Zaraz tutaj Tomka przyjdzie.
Idź stąd, kobieto.
O.
Co to je? Ja... Zostaw te piłki. Ja już nie chcę ciebie widzieć z tą piłką. Weź te piłki, bo cię zastrzelę ciebie, nawet szodem się nie da zastrzelić.
Oczywiście ta piosenka tutaj
Co ty, kobieto? Nażarłaś się tabletek czy co? Ja dobra.
pa, malutka.
Ja już oszalałem z tym. Koniec. Walimy w próchno, idziemy stąd, nara, palimy gumę.
Tak.
Dobra, czołg jedzie z daleka.
Usiadła sobie.
Jeszcze tata, mu, ej, mam... No co, walimy! Ni, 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 o Jezu, czołga wykiwał. Dobra, ja tu mam dosyć tego, spadamy.
Dobra, zaparkowaliśmy O Jezu, gdzie się wkręcić na trawę, żeby kręcić żółwiki.
Ym, terrorystka gdzieś zniknęła. Idziemy tutaj, siema.
Tutaj
Kra ja, co to za auto? Wynocha mi z tym autem. Precz.
jest.
Pyk. Koniec, pyk. Koniec, wynocha. Napad na bank tutaj jest.
Nie, oszaleliśmy tam
Kasa Stefczyka. Yy, bro... Czemu ktoś się tak dziwnie nazywa?
Dobra, nie coś co.
A, dobra. Dobra, jesteśmy tu. Ej, ja mam lepszy pomysł. Nastawmy rurę na... Patrzcie, poczekajcie.
Dobra,
Ej, ty mój bank obrabował.
chcę
Halo, człowieku, zaraz dostaniesz szoda.
jak
Ty, mały, niedobry człowieku, oddawaj to. Oddawaj kasę. Dawać mi kasę.
dobra, to
Ty niedobry człowieku. No co ty tutaj zrobiłeś? Zaraz ci pokażę. Zaraz ci pokażę. Dawaj mi kasę.
tak dalej.
Kasę.
No a
Koniec. Kasa. Gdzie kasa, człowieku? Kasa. Kasa. Dawaj kasę. Bo zaraz szotka.
tak.
Otwieraj mi to. Otwieraj.
A tutaj wygraliśmy.
Otwieraj.
No i jej!
Dzięki za kasę. Ja biorę.
Dobra.
Jej, mam kasę.
Czekajcie.
Idź stąd, człowieku. Otwieraj mi drzwi. Nie, nie dam ci kasy. Nie dam ci kasy. Nie, nie. Nie, nie. Nie myśl. Nie myśl. O nie. Nie myśl. Wara do mojego czołga. A to on był, dobra. Ja już myślę, że to nie ten. Dobra, nie wiemy. Pyk, jedziemy. Dobra. On mi chciał, on za karę za zabranie kasy grozi ci. Ja usiądę na górę, lepiej o tu chcę. Coś się tu... O, nie? Coś się tutaj... Mogę? O, no, twój samochód. Ty! Dobra, chcesz ze mną współpracować. Dobra, zgadzam się na współpracę. Na taki, taką współpracę, to się zgadzam. Ja strzelam. Ty dajesz, chłopie. Współpracujemy. Napad. Napad na wszystko, koniec. A ty, kobieto znówki? Czego chcesz? Z tą piłką, idź z tą piłką. Wynocha. Czemu tak dużo osób?
Wynocha, prycz, prycz, prycz. Sio, sio, sio. Wytyfy. Oh my god. Oh my god. Dobra, ja wolę, wiecie co, ja już was, ja już was mam dosyć, wiecie? E, e, ludzie, ja tak, o, no tutaj dobrze jest. Idź stąd. Idź stąd, mordo. Idź stąd. Wy, wynoś. No ty czego chcesz? Nie uciekniesz teraz mi stąd. Co? Co? Zamykam cię. Zamykam cię. Koniec. Albo was. Koniec. I siedźcie tam. Kto to wa- kazał wam to otworzyć? Mówię siedzieć tam. A ta chyba jakaś podopieczna. O ty co mi do mnie strzelasz? Szotka. Szoda ci dam? Pyk. Proszę. No idź stąd, terrorysta chce trochę miejsca. Nie chcę ciągle tutaj... Ach, tylko mi ten tlen zabieracie. Kurde, sam tlen zabieracie. Ludzie. O. Zabiłem kogoś. Dobrze, wystarczy. Ej, ty mnie nie aresztuj, ja tu mam czołga, wynocha. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź. Idź, wynocha, wynocha. Dobra. Dobra, zatrzymamy się, patrzymy. A ta jeszcze ten jedzie chyba. Oby nikt za mną nie jechał. Kto to jest? Postawimy sobie. O, chciałem właśnie taki domek, ale ktoś mi tu zajął. Dobra. Nap- napiszemy coś sobie tutaj na tablicy. Od terrorysty, hakera, dobra. Hak trepkuza.
Na razie mam takie
Napiszemy tu na niebie, na różowo, tak, bo jestem tak, o, siema mordy, napiszę. Da się? Czekajcie. S, I, M, A, M, O, R, D. Siema mordy. Da się? Tak, da się, siema mordy. Siema. To dla was widzowie, siema, siemano. O mały Gigi. Chcesz mieć ze mną rodzinę terrorystą? Być ze mną, y, obrabować bank, wiesz... Y, ej, ej, nie, nie.
Tu sobie budować ten auto dobry.
Y, co ty? Ja nie, ja nie znam tego, jak ma na imię y, chińskiego.
Możemy dobre autko. O wow.
I czemu masz na ryju napisane Ywy?
Takie jest bardzo fajne.
O ja... Spita.
Idziemy
Idziemy stąd, widzowie.
nawet.
Koniec, idziemy stąd. Co tu ma ten dom? Ty chcesz ze mną iść? Okej, mały.
Woda.
Ła, mała, dobra, chodź tu. Idziemy obrabować bank.
No.
Ty jedziesz, jedź z tym czołgiem, ok?
Dobra, jedziemy.
Co ty odwaliłaś?
Od
O dobra, miałeś tutaj wejść, opatrz. Ja, ja będę kierował zresztą. Jesteś? Jesteś? Mm, mm.
Co muzyczkę
Czekam, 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 czekam. Czekam, chodź, wsiadaj. Chyba przyjaciółka moja gdzieś zniknęła, to nową poznamy. A, każesz mi tu wejść, okej, dobra. Czy nie? Ja nie wiem, gdzie ty każesz mi wejść. Co chcesz? Idę za tobą. Dobra. Ona, a jak ona mi chce bana zrobić? Oj, oj, oj. A ja nie wiem, co ona chce mi zrobić. O nie, nie znam go. Dobra, spoko, lubię to. Dawaj, kobieto. Dajemy. <clears throat> Koniec. Ależ ty mądra. W takich sytuacjach. Koniec. Masz, dam ci może tą broń, wiesz? Tu dam, o, masz, tą lepsza będzie może, co? O, ta, widzisz? Jaka fajna? Fajno, nie? Kobieto? Fajno. Tylko uważaj, żeby ci bana nie zrobił. Mm. Masz, tu trochę jeszcze nastrzelamy mu. Koniec dziury narobimy. Pyk. Koniec, już nie żyje pewnie. A co on ci zrobił, że ty na niego, do niego strzelasz, co? Ciekawe. Podejrzane. Podejrzane. Co on ci zrobił? Co on ci zrobił? Dobra, nie będę się ciekawił, dajemy. Koniec. Giń.
Nie.
Męczarniak. Idziemy. Dobra, strzelamy shotgunem. Pyk!
Rozwalamy wszystko od obrazu świetnych.
Pyk! O nie!
Chyba
A nie, dobra. Myślę, że ona weszedł. To ty? Ona, to ona?
no i trochę
A, może? Strzelamy. <gasps> Oh my god! Chodź szybko! Kobieto, chodź! Do czołga, strzelaj mi!
nie, nie wiem,
Co chcesz? O nie, nie rób mi bana.
Koleżanki, żołądki.
Nie rób bana. Pora jest zrobić bana, mam cię na celowniku.
A
Oh my god! Dwa os- dwie osoby. O Jezu. Nasz... Kobieto, damy radę. Nie martw się. Damy radę. Jest, jest nas dwóch. Koniec. Załatwimy ich. Nie żyjecie. Ja mam pomoc, odsiecz. Co to za morda? Skąd ty to wziąłeś tą mordę, chłopie? Ej, oni są chyba braćmi, bo podobni.
Dobra.
Zostaw ją! Zostaw!
Nie, no nie.
Zostaw ją!
Co my tu mamy zrobić? No nie.
Zostaw!
Mamy zrobić? No nie.
Chłopie, zostaw ją!
Nie wiem.
Zostaw! Ona jest przyjaciółką moją. Zostaw ją!
O nie, coś się psuje.
Zostaw ją!
Nie, nie, nie.
Zostaw!
Ale proszę,
Zostaw!
za dużo
Zostaw ją! Głuchy? Zostaw, kurde, nie dociera.
prądu, a teraz...
Mm. Możemy tylko się modlić, jej dusza już przepadła.
O nie, o nie, jest niedobre.
Ale możemy mu przekrzanić auto.
O nie, o nie, nie.
Da się?
Prawie prąd mi zeżarł cały.
Da się? Da się? Ja mu to w auto wywalę, koniec, jadę stąd.
Dobra, dobra, daj mi, dobra. Dobra, robimy sobie nowy dom.
Do widzenia. Masz karę, chłopie. Masz, wyrzuciłem ci auto, wara. To jest twoja kara.
Głośno się drzesz.
To jest twoja kara.
Jak nie ściszysz się, to
No. Jego to jest kara. Ale nic więcej nie zrobimy. Myślę, że już na tej stracie skończymy nagrywanie. Ale jeszcze ktoś do nas strzela. A nie, nie strzela, dobra. To już myślę, że na tym skończymy. Pokiwam wam. Bo już mamy jedną stratę. Pokiwam wam. Nie, tu się kiwało? Nie, tu chyba, nie? Już nie. A dobra, nie kiwam. Da się kiwać w ogóle? Nie da się. Dobra. To udajemy pozycję leżącą. Gdzie leżąca? Nie, ja się nigdy nie podaję.
Jo, siemanko, to Mała Kuska, nagrywam na laptopie.
Dobra, dobra. Podajemy się, koniec.
Mm, duży dom, w którym sama będę mieszkała, bo nikt ze mną nie chce mieszkać.
Już nie żyjemy. I myślę, że na tym skończymy. Do zobaczenia kolejnym razem i cześć.